Jo, hej, witajcie, ja jestem Igor. Wiem, że ten odcinek nie zdążył się przesłać, dlatego wynagrodzę wam to, żeby tak dzisiaj były jeszcze dwa odcinki. No a dzisiaj, jak widzicie, gramy w Akinatora i zobaczymy, czy Akinator zna postacie z Five Nights at Freddy's. No więc zaczynajmy. Czy twoja postać pochodzi z gry horror? Tak? Oczywiście zaczynamy standardowo od Freddy'ego. Nie jest dziewczyną. Jest związana z Five Nights at Freddy's. Jest niedźwiedziem. Nie ratuje życia ludziom. Jest brązowa, występuje na scenie, nie lubi jeść babeczek, nie jest miła i śpiewa na scenie. Tak, zjada ludzi. I co teraz? Dobra. Pierwszą rzecz udało mi się, znaczy pierwszą postać udało się. Już udało się właśnie tutaj odblokować. Czy już mu się oczywiście udało zgadnąć Freddy'ego Fazbeara? No to może pójdźmy teraz w Glamrock Roxy. Tak będziemy losowo wybierać Glamrock Roxy. Nie jest królikiem, jest dziewczyną, nie jest robotem kurczakiem, ma włosy, ma oboje oczu. Tak. Jejku, jak prosto mu to idzie. Ja chyba nigdy z nim nie wygram. To weźmy teraz tak. A Glamrock Foxy'ego. Nie jest dziewczyną, nie mówi, nie żyje, chodzi na dwóch nogach, nie brała udziału, jest zła, pochodzi, nie, nie, ma głowę zwierzęcia, nie jest krokodylem, ma opaskę na oku, ma... A nie, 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 czekajcie. Mi się wydaje, że ma. Została usunięta z gry. Tak, została wyrzucona z drużyny. Udało mu się. Dobra. To weźmy sobie teraz tak. Glamrock Bonniego, on też został usunięty. Ma głowę zwierzęcia. Nie jest kobietą. Jest związana z Five Nights at Freddy's. Jest królikiem. Nie jest zielony. Został wyrzucony z zespołu. Został usunięty z gry. Nie ma opaski na... Nie jest brzydki.
Co jest? Na razie przegrywam. Weźmy, odszukajmy sobie Helpiego. O. Helpy nie jest dziewczyną. Ma kształt zwierzęcia. Jest związany. Nie jest zielony. Nie jest królikiem. Nie ratuje życia ludziom. Jest niedźwiedziem. Ale nie brązowym. Nie jest żółtym niedźwiedziem. Jest białym. Nie występuje na scenie. Ma nogi. Jest mała. Nie ma długich rąk. I nie jest związana z kolorem czarnym. Dobrze. Wow! Więcej punktów. Okej. Dobra, coś tam było, no i co? Grajmy dalej. Weźmy sobie teraz takiego Springtrapa. Nie jest dziewczyną. Nie mówi w tym samym języku co my, bo mówi I always come back. Nie żyje ciągle, chodzi na dwóch nogach, nie brała udziału w wojnie światowej, jest zła, jest związana z Five Nights at Freddy's, nie jest niedźwiedziem, jest królikiem, jest zielonym królikiem. Czekaj, czy William Afton miał nawet dwójkę? Nie, nie, nie. Tak? Czy twoja postać pomaga innym? Co? Nie. Nie. To, chwila. Czy Springtrap lubi tosty? Tak. Jest związany z grzechami. Używa obu rąk. Nie wyładniała. Ma dziecko. Dobra, udało ci się. Teraz może weźmy sobie z FNAFa. Kogo by tu jeszcze wziąć z FNAFa? Ja mam ludzie pomysła. Weźmiemy. Pam, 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 pam. Toy Foxy'ego. Znaczy, White Red. Old Foxy. Ma kształt zwierzęcia, nie jest królikiem. Ma mechaniczne ręki. Nie jest zwierzęciem, nie jest dziewczyną, nie jest krokodylem. Jest lisem. Został wyrzucony z drużyny. Nie został usunięty z gry. Nie gra na instrumencie. Nie ma kolczyków. Jest związana z mrokiem. Nie lubi obrazów. <laughs> Pomyślmy, czy Foxy może lubić kolorowe skarpety? Tak.
<laughs> Czy twoja postać gra w drużynie Fanatics? Nie. Nie ma papugi. Nie lubi jeść babeczek? Nie jest kreatywna? No na stówę, no Stranger Things. Nie jest związana z kolorem białym? Chyba ma tylko jedno ucho. Nie występuje w Stanach Zjednoczonych. On lubi placki, nie popcorn. <laughs> Nie. Człowiek to nie jest zdrowe śniadanie. Nie interesuje się Japonią. Nie. Nie zgadł. Czy twoja postać uprawia sport, w którym przemieszcza się w jakimś sprzęcie, narciarstwo, jazda na snowboardzie, jazda... Nie. Nie ma. On lubi placki, nie ciasteczka. Nie. Ma. Czy tobie chodzi o 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10? Nie. Siedzi w ukryciu. Umie sprzątać. No ja nie wyszukuję tu staw bota. Nie. To nie jest zwykły Foxy. Lubi schabów. Nie jest ładny. Nie pochodzi z gry na telefon. <laughs> Lubi nuggetsy z kurczaka. Czemu ja bawiłbym tego nie... Jest związana z grami wideo. Wyrzucono ją z zespołu. Jest zniszczona w kilku miejscach. Waży ponad 90 kilo. Nie wiem. Nie. To nie jest Phantom Foxy. Nie. Nie pochodzi. A może pochodzi? Nie, on jest animatronikiem. <laughs> Nie. No na pewno. Ignited Foxy. Nie. Nie. Ma. Nie śpiewa na scenie. Nie umie czytać. Umie mówić. No, czekajcie chwilę. Jest White Red Foxy. No więc co? Ja już na dzisiaj was zostawiam. No i pa.